Nauczanie domowe, 9 czerwca. Drugi list do Koryntian, rozdział 3, wersety od 4 do 11. Bracia, dzięki Chrystusowi taką ufność w Bogu pokładamy. Nie żebyśmy uważali, że jesteśmy w stanie pomyśleć coś sami z siebie, lecz wiemy, że ta możność nasza jest z Boga. On też sprawił, żeśmy mogli stać się sługami nowego przymierza. Przymierza nie litery, lecz ducha. Litera bowiem zabija, duch zaś ożywia. Lecz jeśli posługiwanie śmierci utrwalone literami w kamieniu dokonywało się w chwale, tak iż synowie Izraela nie mogli spoglądać na oblicze Mojżesza z powodu jasności jego oblicza, która miała przeminąć, to o ileż bardziej pełne chwały będzie posługiwanie ducha. Jeżeli bowiem posługiwanie potępieniu jest chwałą, to o ileż bardziej będzie obfitować w chwałę posługiwanie sprawiedliwości. Wobec przeogromnej chwały okazało się w ogóle bez chwały to, co miało chwałę tylko częściową. Jeżeli zaś to, co przemijające było w chwale, daleko bardziej cieszy się chwałą to, co trwa. Święty Paweł mówi wprost, dzięki Chrystusowi, właśnie dzięki Niemu pokładamy ufność w Bogu. I króciutko przedstawia to w taki dynamiczny sposób. Jezus sprawił, że mogliśmy się stać sługami nowego przymierza i dlatego wierzymy Jezusowi, ponieważ wprowadził nas w nową rzeczywistość i dlatego możemy dzięki Niemu ufać temu, do którego Jezus nas przyprowadził, do Boga. Najpierw widzimy tutaj nas samych. My jako słudzy. Nie uważamy, że moglibyśmy pomyśleć coś sami z siebie. To jest niesamowita pokora. Nie udaję kogoś innego niż jestem. Wiem, że nie bardzo byłbym w stanie zrobić to, do czego Bóg mnie zaprasza. Dalej, nie uważam siebie za kogoś ważnego, w tym znaczeniu wynoszącego się ponad innych. I trzecie, nawet moje myśli czy pomysły nie są tylko moje, bo to wszystko jest darem Boga, łaską Boga. Ja nie sam z siebie myślę, nie sam z siebie mam jakieś działania. To wszystko jest dzięki tej współpracy, właśnie tej umowie, dzięki temu przymierzu, do którego Jezus mnie przyprowadził. I ja przyprowadzony właśnie dlatego mam tyle ufności, bo Jezus nauczył mnie tego, jak ufać Bogu. I drugi element to przymierze. I Paweł tutaj przeciwstawia jasność oblicza Mojżesza. Wpatrywanie się powodowało u Izraelitów różnego rodzaju drżenie, niepokój, niejasność, A z drugiej strony jasność oblicza Boga, w którego my się wpatrujemy, bo to jest to nowe przymierze. I widzimy, to nie jest przymierze litery, ale ducha. Litera bowiem zabija, a duch ożywia. I ten udział, i to jest właśnie ten drugi element, ten udział w przymierzu jest każdego dnia ożywiający dla mnie. To on, ten udział powoduje, że ja na nowo staję się świeży, że ja na nowo mam optymizm, że ja mam na nowo obudzoną nadzieję, pragnienia, które właśnie to przymierze we mnie generuje. I w końcu to przymierze jest posługiwaniem pełnym radości i chwały. Do tego mnie Bóg wezwał. Do takiego sposobu oddawania Jemu kultu. W taki sposób ja mam przeżywać swoją codzienność. I nie chodzi tu tylko o ten sakramentalny wymiar, bo on oczywiście też tu jest obecny, jego nie można pominąć. Ale chodzi o to, że moja służba Bogu to jest radość. Moje posługiwanie to jest udział w chwale, to jest to zakorzenienie, to jest to zaczerpnięcie właśnie z tej jasności. I o tym mówi Paweł. O tym, że to Chrystus, stawiając nas, sługi, tych właśnie, którzy sami z siebie nie są w stanie nic pomyśleć, w tym nowym środowisku, w tym nowym przymierzu, w tym nowym sposobie funkcjonowania, działania, przeżywania. To dzięki Chrystusowi możemy właśnie tę ufność pokładać, która w nas, w tym przymierzu coraz bardziej się rozwija, dojrzewa i owocuje. Pozwól więc, by coraz więcej w tobie było tej świadomości. Tak, jestem sługą, którego myśli są budzone przez Boga. I dalej jestem wewnątrz przymierza, wewnątrz tej umowy, która mnie ożywia. Pozwól, aby tak było, abyś coraz bardziej myślał o sobie jako słudze i o sobie jako uczestniku tego przymierza, które daje ci życie.